W lewo do kanionu, w prawo do łódki. Hej, hej!
Witamy wszystkich. Kolejnego pięknego dnia.
Dotarliśmy do kanionu Martvili. Ponoć jest to jedna z najczęściej uczęszczanych atrakcji w Gruzji. E, kazali przyjechać wcześniej, ale w sumie nie wiem dlaczego, ponieważ aż tak dużo turystów nie było. Zatrzymamy się tu na chwilę, bo już e, w oddali pewnie słyszycie e, szum wodospadu, a jak podejdziemy bliżej, to nie będzie słychać nas w ogóle. Pan właśnie powiedział, żebyśmy najpierw sobie podeszli do wodospadu, więc idziemy na taki pomost widokowy.
Sam kanion ma około dwa przecinek cztery kilometra długości i tutaj do góry jest taka ścieżka około siedemset metrów z różnymi punktami widokowymi, mostkami, e, z której można podziwiać właśnie, e, wnętrze kanionu. Na samym końcu znajduje się podróż łódką. Podróż łódką też sobie wzięliśmy. Jest to podobno jedna z e, najważniejszych atrakcji, ponieważ umożliwia zobaczenie tego kanionu nie tylko z-, tutaj widzimy wszystko z góry, a łódka da nam zupełnie inną perspektywę, jak ten kanion wygląda z dołu. I też to jest zupełnie inna część kanionu, więc bardzo polecali.
Niewątpliwym plusem jest to, że kanion jest w cieniu, a już mamy dwadzieścia osiem stopni na zewnątrz, a tutaj przynajmniej jest przyjemnie. Dzisiaj nie padało, więc kostka jest sucha, a ostrzegali, że jak popada, to trzeba naprawdę uważać, bo jest śliska. Zobaczcie, tutaj to wszystko idzie w dół i wszystko jest wybrukowane właśnie tą kostką.
Kanion jest dość głęboki, ma około pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów głębokości.
Piękna turkusowa woda, a tam, a to na pewno nie będzie widać, pływa ryba. A może będzie widać.
Widać ją.
A stąd tak, nie wiem czy na filmie. A tu jest ich więcej, więc powinno być widać. Zobaczcie. Tam sobie pływają.
Ale to...
Dotarliśmy już do końca. Tak na dobrą sprawę to siedemset metrów to chyba było najkrótsze siedemset metrów w moim życiu.
Teraz popłyniemy łajbą. Zobaczcie, pan nam się w cieniu relaksuje. Nie jeden. Wszyscy się relaksują.
Bo, bo jesteśmy pierwszą łódką dzisiaj.
No a z drugiej strony to jeszcze nie ma turystów, no to co mają robić? Też bym się relaksował. Pakuj się, Ninko. O, pan mówi, że z przodu.
Ale gorące.
Tak?
Tak.
Mam wiosło. Tylko jak tu trzymać kamerę i wiosłować? Nina mówi, żebym darował sobie wiosłowanie, bo za szybko dopłyniemy, a tutaj ta cała podróż ma chyba tylko trzysta metrów.
I
A? Ale pan jednak mówi, że mam wiosłować. No dobra. Muszę wiosłować. A go trzymam między kolanami. Zbliżamy się do wodospadu. Słyszycie już szum? Ale taki mały. Dalej nie popłyniemy.
Czyli było trzysta metrów. To było trzysta metrów. W odróżnieniu od szlaku, który też miał chyba trzysta.
Tak.
Ale ta część jest dużo ładniejsza. To trzeba przyznać, że jeżeli już przychodzicie tutaj, to, to z łódką.
Ninka daje radę?
Oczywiście.
Oczywiście. Ma doświadczenie. Była dwa razy na spływie na Wdzie. Różnie to wyglądało z wiosłowaniem, ale jak wytłumaczyłem, o co chodzi, to potem było dobrze.
Tak, tak, ale ostatnio nie chciałeś już więcej ze mną pływać po, po Wietnamie, więc
A tak, w Wietnamie też płynęliśmy kajakiem i tam z- chyba Ninka zapomniała jednak to, czego nauczyłem.
<laughs> tutaj wszystko jest przez to krótkie wiosło. <laughs>
Zobaczcie pana. Żeby nie wypadł. Dobre. Jak widać na załączonym obrazku, warto było jednak przyjechać wcześniej, tak jak mówili, o dziesiątej, bo wtedy byliśmy sami przed kasą, a teraz jest już spory ruch i prawdopodobnie będzie jeszcze większy, bo ludzie się schodzą.
Thank you.
Sam kanion niewątpliwie urokliwy, ale cała podróż y, zajęła około godziny, a jechaliśmy tutaj właściwie godzinę dziesięć minut y, z Kutaisi i no już musicie sami ocenić, czy warto, czy nie. Ja myślę, że lepszą opcją jest połączenie dwóch kanionów, ponieważ tutaj niedaleko jeszcze trzydzieści pięć minut drogi jest jeszcze jeden kanion Okatse, ale on jest tymczasowo zamknięty, więc nie będziemy w stanie go zobaczyć.
Zawsze też można ten kanion połączyć z jaskiniami, które widzieliśmy wczoraj, bo to jest około pewnie z pięćdziesiąt minut stąd.
Tak, w sumie jaskinie też są powiedzmy plus minus w tym samym kierunku. Dotarliśmy do gruzińskiej wersji maczugi Herkulesa. Zresztą zobaczcie sami.
Trzeba trochę podejść.
Podejście jest całkiem strome.
<laughs> Kolumna Katskhi, która znajduje się tutaj za nami, ma około czterdzieści metrów wysokości i znajduje się niedaleko miasta Cziatura, do którego teraz za chwilę będziemy jechać. Co ciekawe, na jej czubku znajduje się cerkiew oraz pustelnia. W tej pustelni prawdopodobnie jeszcze mieszka mnich. Nie wiem, czy mieszka, będziemy musieli to chyba sprawdzić dronem, ale na pewno mieszkał. Zamieszkał tam w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Był to mnich z tego właśnie miasta Cziatura, które tutaj jest niedaleko. Ten mnich e, mieszkał lub mieszka tam sam i e, raz na jakiś czas ba- bardzo rzadko przyjmuje gości, a z ludźmi e, i z światem zewnętrznym kontaktuje się i, i, i jedzenie mu dostarczam tą windą. Tam widać taki, taką linię.
To jest taka winda ręczna, którą, e, którą mu przywożą wszystko. I on sobie tam siedzi, medytuje, nie wiem, co mnich robi na tym czubku. <laughs> E, jeśli chodzi o historię tego miejsca, e, to ta cerkiew i e, pustelnia, które są tam na czubku, one prawdopodobnie powstały w okolicy szóstego, ósmego wieku, więc są strasznie stare, ale zostały zburzone i właściwie przez wieki zapomniane, więc do lat, do dwudziestego wieku nawet nikt nie wiedział, że to coś tam, coś tam jest. Przy, od dziewiętnastego wieku wielu śmiałków starało się wspiąć na tą kolumnę bez sukcesu i udało się to dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Osoba, której się to udało, musiała być bardzo zdziwiona, gdy odkryła, że na, na czubku są pozostałości starej świątyni. Oczywiście teraz świątynię widać bardzo dobrze, więc to nie jest ta, której szczątki e, zostały zbudowane i nie były widoczne dla nikogo aż do, do, do dwudziestego wieku. E, tą świątynię e, wyremontowano dzięki właśnie temu mnichowi, który zbierał pieniądze od pielgrzymów, którzy przychodzili tutaj i zostawiali mu pieniądze. Remont rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, zakończono w dwa tysiące dziewiątym i dzięki temu mamy taki kształt. Niestety my nie będziemy mogli tego zobaczyć. To znaczy kiedyś ta, ta, świąt-, ta cerkiew, która znajduje się na, na czubku, była dostępna dla pielgrzymów. Można było się wspiąć tą drabiną, która tam e, jest widoczna prawdopodobnie z tyłu. Jest, jest widoczna. E, teraz już nie można, zresztą ja i tak, by, i tak bym nie mogła wejść, bo tylko mężczyźni mieli prawo wstępu na ten szczyt.
Tutaj są schody, które prowadzą na górę.
Zamknięte na kłódkę.
A, rzeczywiście, zobaczcie. Jest i kłódka.
Ale
A tutaj mamy tą ręczną windę, którą mnich wciąga prowiant na górę.
jeśli on tam jeszcze jest.
Jeśli on tam jeszcze jest, to znaczy no ciężko mi powiedzieć, nie? Ale sprawdzimy, sprawdzimy. Na terenie kompleksu jest też muzeum. No zobaczymy, co jest w środku. Pisze, że otwarte. No nie, no w muzeum za dużo rzeczy nie ma. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego ludzie nie wiedzieli, że tam coś jest na tej skale, no to rzeczywiście tu są tylko te pozostałości, więc nie widać nic. Tu trochę lepiej. Choć powiedzmy szczerze, muzeum to za dużo powiedziane. <laughs> Jest tylko kilka eksponatów, także nic specjalnego. Zapytałem pana z muzeum, już znam odpowiedź, nie, już tam nikt nie mieszka.
Tam na górę będziemy zaraz wbijać, ale wiecie co? Tutaj zobaczyliśmy bardzo ciekawy sprzęt i zaraz wam pokażę, co to jest. Przenośna maszyna do rozlewania wina, zobaczcie. Flaszki puste. Tutaj je czyszczą. Tutaj wino jest napełniane. Tutaj jest skorkowane. A tutaj pan daje mi gotową flaszkę.
For you.
Zobaczcie. Georgian wine. I?
Gio. Gio.
A tutaj jest... Co tutaj się robi? A, ten stempel od góry.
German.
A, thank you. I jeszcze mi pan otworzył.
Here.
Zobaczcie, tutaj jest taki stempelek jest.
For you.
A tutaj jest wino. Damile. O! Dostałem wino od chłopaków. Bardzo dziękuję. Super. Zobaczcie. Spróbujemy potem. A na koniec, żeby nie było, chłopaki pakują.
Hi.
Hello. Hello?
Amelia, Georgian wine.
Rodzinny interes. Naprawdę mega spoko, bo pierwszy raz widzę, jak to jest butelkowane. A idzie to bardzo sprawnie tutaj wszystkim. Okej, idziemy do klasztoru. Od wyboru do koloru. Nina właśnie przymierza babciną chustę, a ja wam pokażę mój outfit, bo on jest jeszcze lepszy. Ja postanowiłem założyć sukienkę.
A do kompleksu wchodzi się taką grotą. Przez skałę.
Bo też sam ten klasztor jest umieszczony w skale. Tak, jest to naturalna jaskinia i po prostu jest tylko część dobudowana.
Dobrze mówisz, babciu. Tutaj chyba za dużo nie widać. GoPro nie jest dobre na ciemności. Zobaczcie, jak to wkomponowali w skałę. A tu coś jeszcze ciekawego wam pokażę. Czy ciekawego, no. Zależy. <laughs> Przerażającego. Pytałem się pani, niestety do głównej części nie można wejść, a tam jest wyjście. No ale nic, myślę, że wystarczy. Jeszcze będziemy w obiektach sakralnych podczas naszej wizyty, ale już ich dużo nie zostało. Koniec bycia Szkotem. Musiałem oddać sukienkę. A tak mi dobrze leżała. Dzisiaj postanowiliśmy zjeść trochę prędzej, a startujemy z sałatką haczapuri i Ninka zacznie bełtać. I jeszcze skwierczy. Ratusz. Wcale się nie dziwię, że dzieciaki się chłodzą, bo jest dwadzieścia dziewięć stopni. Tutaj nie ma stoków narciarskich, ale zaraz wam Ninka wszystko opowie.
Ostatnim przystankiem dzisiaj jest Cziatura. Miasto, w którym czas miał się zatrzymać, ale najwyraźniej w międzyczasie ruszył. Miasto to jest wyjątkowe ze względu na, na to, że jako środek transportu użyto tutaj zamiast tradycyjnych metod jak kolej, tramwaje czy pociągi, kolejek linowych. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku ruszyło tutaj wydobycie manganu. Rudy było tyle, że kopalnie wyrastały jak grzyby po deszczu, po jednej i po drugiej stronie rzeki. W związku z tym trzeba było szukać nietypowych rozwiązań, co zrobić, żeby ludzie docierali do fabryk jak najszybciej, bo jednak jak spojrzycie na wzgórza po boku, różnice wysokości są, są dość spore. Ktoś wpadł na pomysł, żeby użyć do tego kolejek linowych i e, w okolicy tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, chyba to był właśnie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci, powstało pierwsze połączenie e, kolejki linowej, które, dopro-, e, które umożliwiało szybki transport pracowników tutaj z miasta, które wtedy, wtedy było tylko tutaj w okolicach rzeki, na górę, gdzie znajdowały się kopalnie. Później osiedla oczywiście zaczęły się też ruszać w kierunku kopalń i, i przenosić w wyższe partie tutaj wzgórz, ale kolejek tylko dokładano, więc jest to dość ciekawe miejsce, gdzie jako jedną z najważniejszych środków transportu jest użyto właśnie kolejek linowych zamiast, zamiast autobusów czy tramwajów. Przez długie lata miasto cieszyło się złą czy sławą, że czas się tu zatrzymał i można było jeszcze nadal przejechać się tymi starymi kolejkami, które nie miały żadnych zabezpieczeń i wyglądały dokładnie tak jak w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. W tym momencie niestety zostało to zosta-, zastąpione już nowoczesnymi kolejkami, przynajmniej część linii e, zmieniła się właśnie na takie nowoczesne. I jak tylko psy przestaną szczekać i, i będziemy mogli się ruszyć, ruszymy na poszukiwania tych starych kolejek, które prawdopodobnie już nie funkcjonują wcale, bo już pytaliśmy się kilku osób i nie były nam w stanie pokazać drogi do nich, ale jeszcze gdzieś są te stare wagoniki i pewnie będziemy mogli się nimi przejść, prze-, przyjrzeć bliżej, z bliska.
A my czujemy się jak? Gdzie?
Osaczeni. Ja już...
W schronisku dla zwierząt. Ale uważamy, bo ślad nadal jest. Aż trudno wierzyć, że jeszcze kilka lat temu ta kolejka działała, a tym wagonikiem można było wjechać na górę. Dzisiaj jednak zastanawiam się, Czy nie spadnie nam na auto, które stoi poniżej. No ale myślę, że wszystko sprawdzili i skoro trzyma się tam do góry, to lina jest wystarczająco mocna. A żeby lepiej poczuć klimat, stwierdziłem, że wejdę do góry. Wprawdzie konstrukcja nie wygląda super, ale jeżeli jeszcze kilka lat temu ta kolejka jeździła, to myślę, że schody się nie zawalą. Ninka też stwierdziła, że wejdzie. No, konstrukcja niby stabilna, ale słyszycie, jak się rusza?
Trzeba iść na dietę.
Ten cały... Ty no, nie, powiem ci, Ninko, jak wchodziłaś tam do góry, to rzeczywiście było widać wibracje. To słychać też. Okej, to wchodzić już na własne ryzyko. My nie polecamy. Nie byliśmy tam. Dotarliśmy na naszą bazę i powiem wam szczerze, jest dobrze. Ninka mega ogarnęła temat, znalazła fajną chatkę z ładnym widokiem, a jesteśmy właściwie koło, koło tego pilara, na którym był kościółek, bo właściwie jest to czterysta metrów stąd. A chatka wygląda tak. I już wam pokazuję, jak to jeszcze prezentuje się w środku. Plus zostawili nam małe prezenty. O. Living, znaczy wypoczynkowy. Tutaj mamy kuchnię.
Do góry jest jedna sypialnia. O tak. Choć tu jest cieplej, no wiadomo, na samej górze. Z widokiem. O. I... O, to wam jeszcze zrobię z góry ujęcie. O, to jest już dobre ujęcie. Trochę trzeba uważać, jak się schodzi po schodach. Lepiej tyłem. Łazienka. Też z widokiem.
Wszystko z widokiem.
Wszystko jest z widokiem, tak się jeszcze nie kąpałem.
Tam jest jeszcze...
O, koza? Znaczy nie, to nie jest koza, to jest chyba jakiś... Nie, to jest koza, to jest koza w sumie, tak.
Nie, to jest koza.
I... O, Nina już zasłoniła, ale...
No bo tu
Słońce daje. Zobaczcie. Widok. I... Może nie najważniejsza rzecz, ale miły gest. Lodówka, ale tata nie to. Proszę. Zostawili nam jeszcze trochę wina. No to nie wiem, czy mamy zjeść. O co chodzi? Ziemniaki też zostały. I możemy kupić... Ile mówiła pani? dwadzieścia lari czy dwadzieścia pięć?
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa lari. A to też czerwone. A jak ktoś jest głodny sportu, to jeszcze jest zestaw do badmintona. Można popykać. Zobaczcie. Widzicie ten serwis? <laughs> Ale to jest napisane Made in China. To kolejny serwis. Znalazłem swoje miejsce. Z przodu chaty jest hamak. Dawno nie bujałem już się w hamaku. A teraz to robię. I jest spoko. Podsumowanie dnia. Cóż mogę powiedzieć? Gruzja nie przestaje mnie zaskakiwać. Tu jest naprawdę ładnie. Jedzenie jest bardzo dobre. Widoki są cudowne. Nie wiem, czego chcieć więcej. Ja się dobrze relaksuję. A ta chatka? Zaraz wam jeszcze zrobię zdjęcie tabliczki na froncie. Jak będziecie chcieli, zawsze możecie wynająć. Cisza, spokój. I pani zostawiła winko. Do jutra. A chatka kosztuje siedemdziesiąt euro.